Tu jakiś kurwa śmieć pierdolony. Już wam tutaj śmiecia pierdolonego nagrywam. Jedzie tak, musiałem przystanąć, żeby go kurwa nagrać śmiecia pierdolonego, bo inaczej bym go nie nagrał, bo by kolejny, drugi zakręt. Gdybym nie przystanął, minąłbym się na tym zakręcie. Dobra. Wysyłam. Albo jeszcze nie, bo tutaj u Lasonia robiłem u tego śmiecia. Więc ten, tutaj też będą celować te cwele pierdolone. I zaraz to wystawiam. I se każdy popatrzy, kurwa. Co to, kurwa, nie będą celować? Ja pierdolę, co wy cwele jebane. Ej, jedzie cweluch, no jakby nie jechał. Nie wiem, czy to tak... No tutaj pan Heniu taki jest. No to widać było, że cweluch kurwa celuje, nie? Ale ten, coś miałem mówić. Coś miałem mówić. Bo tak jak tam ktoś by właśnie furtkę zamykał, czy coś takiego, kurwa. No to nie wiem, czy żeście zauważyli, czy to było widać, że dosłownie centralnie się patrzył, <laughs> kurwa, na mnie. Tu no, jak widać, zakręt, kurwa, cwel pierdolony. Drugi, kurwa, albo tu znak jeszcze był, to oni też, kurwa. Pierdolona patologia, kurwa. Kurwia ich to, że ja se z tego nic nie robię i dlatego mi jeżdżają koło domu i mnie gnoją, kurwa, nie? Bo ta jazda to jest tylko tyle, że pokazuje, że jakie to jest popierdolone. A jeszcze ja tam miałem jedną rzecz skończyć. Z takim znajomym, który poszedł do szpitala. No popijał i to strasznie dużo popijał. Nie było takich ludzi, co by on tam kurwa nie pomógł. Przyszło mu tak, że kurwa, no że no strasznie mu przyszło, kurwa. No może wydobrzeje, bo są dobre kurwa informacje. Oby, bo wiadomo, że ludzi idealnych nie ma. On tam nikomu nie poszedł, nic nie ukradł, kurwa, nic tam nie zaszkodził zbytnio. Wiadomo, że kłótnie jakieś zawsze są, ale tam go też nie popieram, czy tam tak, ale mało ważne. Był na złej drodze. Żadna kurwa mu nie pomogła, no żadna kurwa. Ale zobaczcie sobie, jak głupiego kurwa zrobić ze mnie, co chodzę do roboty, kurwa.
Nie proszę się nikogo, kurwa, w dupie wszystko mam, kurwa, czy no wszystko, no nie to, że wszystko, tylko po prostu staram się też jakoś zapłacić też na czas, ale no nie mogę, bo mnie tak kurwa gnoją, że po prostu no robię sobie trochę u siebie, odmawiałem sobie wszystkiego, żeby sobie tylko i wyłącznie było tam kupić auto, narzędzia, no bo z czym się pójdzie zrobić? Z miarą, kurwa, z młotkiem, no nie ma takiej możliwości. No. Także no mam tam takie pierdoły, to po prostu mnie gnoją, kurwa, nie? I jak widać, jak to kurwa jeździ, jak popierdolone. A jak przyszło człowiekowi, który mało by się kurwa nie przekręcił, to mieli wyjebane. Tu znowuż kurwa gówno jebane celuje, jak na którymś tam filmiku było, że jak tutaj jechałem, to kurwa cweluch tam coś kurwa w telefonie kurwa szukał tego. Telefonu szukał w bagażniku, kurwa. <laughs> Tak mi się wydaje, bo nie wiem, co tam gnój mu kurwa, co tam gnoja mogło wypierdolnąć. Nie mam pojęcia i mnie to nie interesuje, dobra, żeby nie przedłużać. To teraz właśnie widać, że też coś tam kurwa jebło ich w łeb, kurwa, ale co? Nie mam pojęcia i nawet nie chcę, nawet nie myślę o tym. Także tak to właśnie wygląda. To jest... Może to oglądać jedna osoba, ale normalna. Wolę nawet jedna osoba, niech se to ogląda, jak 100 jebanych cweli, kurwa. Bo to cwel to dzisiaj jest i tego nie ma. Zdanie jest takie, zapłacę mu tyle, kurwa, już jest inne. Więc ko chuja mi te śmiecie jebane latają, kurwa. Tak. Wolę niech im jedną osobę, kurwa, a włączam, kurwa, przełączam te radio, bo pierdolą, kurwa, nic więcej. Tam już jakiś cweluk przede mną jedzie, bo kamera tego po prostu nie widziała. Także zaraz tutaj, kurwa, wjadę. O, już wam pokazuję tam tego cwelucha jebanego. Może go będzie jeszcze widać. Przyspieszę trochę, ale to wątpię. O, jest tam, widać go tam. Jakiś bus tam GLS, kurwa. <laughs> Także już w domu wiedzą, że jak już kurwa jechał cweluch, dobra, to <laughs> zaraz przyjadę. Także niech se każdy popatrzy, co śmiecie pierdolone znaczą, kurwa. Dziadki jeszcze trochę, to kurwa pójdą, kurwa. Bo już widzę, że już masakra jest z nimi. Co znaczą kurwa śmiecie pierdolone. Po oknach, żeby mi świecić, ale jest obok drugie okno, które im się świeci. Ale co ich to interesuje? Śmieć się tym w ogóle nie przejmuje, jak widać, kurwa.